Joł, bracia i siostry. W wolnych chwilach, jak tylko mam czas, aczkolwiek za każdym razem powtarzam, że nie dysponuję zbyt dużą jego ilością, jak zapewne większość z Was, lubię sobie usiąść do szkiców. Tutaj akurat pracuję nad nowym alfabetem. Widzicie już prawie zrobionych kilka pierwszych literek tego alfabetu. No i szarym tutaj kolorem pierwsze szkice litery H. I teraz naszła mnie taka myśl, że nakręcę dla Was film, jak zrobić szkic graffiti od A do Z. Właśnie ten szkic, albowiem każda z tych literek wymagała kilku layerów, kilku tak zwanych warstw, żeby ten szkic pasował do siebie, żeby każda kreska pasowała. Oczywiście to nie jest jeszcze wersja ostateczna, dużo się może tutaj zmienić, no ale nie o to chodzi. Właśnie te warstwy natchnęły mnie do tego, aby nakręcić dla Was wideo o robieniu szkicu i pokażę Wam, jak dzięki właśnie takim warstwom, których oczywiście na papierze nie będziecie robić, ja użyję tutaj mojego iPada, bo jest mi to po prostu łatwiej i zdecydowanie szybciej zrobić, ale postaram Wam się pokazać i wytłumaczyć, jak można coś na kształt tych właśnie layerów, czyli warstw, zrobić na kartce, tak aby Wasz szkic miał ręce i nogi. Pokażę Wam, jak można na wczesnych etapach pozamykać przestrzenie negatywne, jak ustawić litery, kiedy i gdzie je pogrubić. Ale przedtem oczywiście przypominam o konkursie, który ogłosiłem dwa tygodnie temu, a konkurs polega na tym, aby zrobić projekt z napisem Ancient Prophet. Technika dowolna, mogą to być wrzuty, może być jakiś handstyle, tylko nie jakiś zrobiony w trzy minuty, bo oczywiście wiadomo, jaki będzie efekt. Ogólnie przejdzie wszystko oprócz throw-upów, straight letters, wild style, co tylko chcecie, tak więc zapraszam do konkursu. Macie jeszcze kilka tygodni, myślę, że przynajmniej z dwa, może nawet trzy. Tak więc przysyłajcie pracę na mojego maila. W tytule maila napiszcie konkurs Ancient Prophet, a nagrodami są koszulki takie, jakie tutaj widzicie, z logo Dire oraz z nowym, no już nie takim nowym logo Ancient Prophet. Kto ma ochotę, zapraszam, czekam na wasze maile. A tymczasem zaczynamy dzisiejszy odcinek. Yo! Ok, zaczynamy oczywiście od pustej kartki i jakiegoś ołówka. W tym celu ja użyję oczywiście, tak jak mówiłem, mojego Apple Pena i iPada. Wy możecie zrobić to samo, ale na początek zawsze polecam kartkę, ołówek i gumkę. Możecie to sobie przygotować, bo gumka zdecydowanie się tutaj nam przyda. Aby zacząć szkic, musimy zrobić pierwsze kreski. Każdy oczywiście ma swojego taga, tak więc zapewne to będzie ćwiczył. Ja zrobię tutaj oczywiście dire, tudzież tire, Jak zwał, tak zwał, nieważne. Bierzemy literki swojego taga i szkicujemy zupełnie na luźno to, co chcemy mniej więcej narysować. Zróbmy sobie między tymi literami jakieś odstępy. Zupełnie, naprawdę zupełnie luźny szkic. I teraz w waszym przypadku będzie to gumka, którą ja również tutaj mam. Powiedzmy, że coś mi się tutaj nie podoba. Najzwyczajniej w świecie oczywiście zmazujemy. Tak więc jeśli posługujecie się ołówkiem, polecam robić kreski naprawdę cienkie. Ja tutaj nie mam tego problemu, albowiem mogę sobie później zmienić przejrzystość tej warstwy, tak więc nie ma problemu. Jeszcze tylko przesunę całość, bo tak czuję, że mi się nie zmieści. Normalnie musiałbym gumkować, a tak po prostu przesuwam całość, dlatego też preferuję już od dłuższego czasu po prostu iPada. Dobra, no i mamy ten taki zupełnie luźny szkic. Jeśli zbyt mocno przyciskałeś ołówek, masz te kreski zbyt mocne, to masz trochę problemu, ale możesz po prostu tą gumką sobie przejechać. Ja najzwyczajniej w świecie troszkę tą warstwę zmienię. Zmienię jej po prostu przejrzystość. I teraz mając taki zupełnie luźny szkic, jak widzicie, literki zupełnie na luzie, ale już na tym etapie możecie nadać im początki swojego stylu, jakieś zakończenia liter, które preferujecie, może jakieś zaczątki symetrii, tak jak tutaj. To już na tym etapie możecie sobie przemyśleć i nazwijmy to po imieniu zaprojektować. No już mamy taki guide w postaci tych kresek. Możemy sobie zacząć powoli te litery obrysowywać. To nadal na tym etapie może być zupełnie luźny szkic, nie ma z tym zupełnie żadnego problemu. Chodzi o to, aby mniej więcej te kreski, które chcemy tutaj prowadzić, pokazały nam, co chcemy mniej więcej osiągnąć. To jest taka druga część. Rysujemy po prostu to, co przyjdzie nam do głowy, tak jak prowadzi nas ręka, z takich powiedzmy lekko przypadkowych. No i rysowanie na iPadzie ma swoje też minusy. Niechcąco tutaj skasowałem warstwę, więc zacząłem jeszcze raz, ale to jest nieistotne. Główną sprawą jest to, że litery, które narysowaliście pod spodem, które sobie przegumkowaliście zapewne lekko, są widoczne właśnie tutaj i najzwyczajniej w świecie obrysujemy sobie te litery. I taki mamy efekt póki co. To nadal jest wczesny szkic, luźne dywagacje na temat naszych liter, ale już na tym etapie, tak jak powiedziałem wcześniej, możemy niwelować na przykład przestrzenie negatywne, które tutaj powstały. Dlatego też wprowadziłem ten element tutaj. Ja go teraz może zmażę i powiem dokładnie, o co mi chodzi. Szkicując najzwyczajniej w świecie zauważyłem, że tutaj mam sporą przestrzeń negatywną. Tak więc postanowiłem wykorzystać taki oldschoolowy nazwijmy to wzorek, który świetnie tutaj pasuje. Co chcę przez to pokazać? Właśnie to, co powiedziałem przed chwilą, mianowicie to, że na tym etapie, tak jak widzicie, te litery, może zaznaczę je innym kolorem, żeby były widoczne. Tę warstwę jeszcze bardziej zrobię niewidoczną. I teraz w tym momencie powstała nam tutaj właśnie ta przestrzeń negatywna, którą możemy zlikwidować jakimkolwiek ozdobnikiem. I tutaj możemy zobaczyć tę literę, która idzie mniej więcej w ten sposób. Jak widzicie, zniwelowałem część przestrzeni negatywnej poprzez pogrubienie tej części litery. Tak samo tutaj szkic szedł w tą stronę, ja pogrubiłem tę część R, tak żeby zniwelować tą kolejną tutaj przestrzeń negatywną, która powstała. I tak zrobiłem w wielu miejscach tego wrzutu. Tak więc na tym etapie już możecie planować, jak grube będą elementy, gdzie je umieścić, tak żeby ta praca miała ręce i nogi, żeby już budować sobie flow dzięki manipulowaniu na tym etapie przestrzeniami negatywnymi. Wróćmy zatem do tego szkicu i to może być nasza kolejna warstwa. Mniej więcej wiemy, gdzie jaki element będzie położony. I na tym etapie, jeśli sobie przegum-, przegumkujecie, czyli ja oczywiście sobie zmniejszę tutaj przejrzystość, wy możecie sobie przegumkować. Pamiętajcie, że budujemy kolejne warstwy, więc nie przyciskajcie za bardzo ołówka, albowiem często zdarza się, zwłaszcza w dziale graffiti, gdzie przysyłacie prace, w których ten ołówek jest dociśnięty na maksa i mimo tego, że widać, że jest wygum-, wygumkowany, pozostaje ślad tego ołówka, tak więc starajcie się nie naciskać go mocno, tak żeby nie zostawiał śladów, żeby był ledwo widoczny, bo pamiętajcie, że budujemy tutaj warstwy, więc to, co jest pod spodem, będzie widoczne, nawet jeśli użyjecie jakiegoś markera, jeśli ten ołówek wam się odciśnie, to niestety on tam już zostanie. Tak więc mamy kolejną warstwę. Oczywiście wy będziecie mieli jedną kartkę, ale pamiętajcie, że ja mówiąc warstwy mam na myśli właśnie te wasze kolejne szkice, które pamiętajcie, powinniście robić lekko ołówkiem, tak żeby je przy-, przymazać, przyjrzeć się pracy, nawet możecie sobie ją odłożyć na godzinkę, na dwie, <laughs> na tydzień, jak chcecie. Jeśli czujecie, że nie macie weny i wam nie idzie, po prostu odstawcie tą pracę. Ja tak robiłem wielokrotnie i powróćcie do niej, kiedy poczujecie, że chcecie coś stworzyć, a gwarantuję wam, że zobaczycie nowe rzeczy, zobaczycie rzeczy, których nie widzieliście wcześniej, zobaczycie błędy, które zrobiliście, ale nie musicie oczywiście tego odkładać, możecie sobie pokontemplować tą pracę przez pięć do dziesięciu minut, przyjrzeć się rzeczom, które chcielibyście poprawić, przegumkować, no i zacząć wszystko od nowa. Staram się robić te litery proste, z reguły nie robię takich szkiców, no ale do rzeczy. Tak więc mamy to, powiedzmy, że nam się mniej więcej podoba, pozmienialiśmy to, co byśmy chcieli. Ja już tutaj widzę mniej więcej, co poprawię w mojej pracy, więc jedziemy, poprawiamy po raz kolejny. Oczywiście na tym etapie ja sam też mogę użyć gumki, żeby sobie co nieco wymazać, coś tam dodać, coś ująć.
Oczywiście możecie, jeśli już troszkę rysujecie i macie jakieś elementy, które bardzo lubicie robić, które wam się podobają, macie jakieś wyuczone, nazwijmy to, zakończenia liter, możecie się już do nich stosować, poprawiać co po niektóre elementy i robić je już je jako swój własny, nazwijmy to, styl, tak? Już na tym etapie powinniście moim zdaniem zacząć dodawać takie charakterystyczne tylko dla siebie elementy, co, tak jak powiedziałem, buduje wasz styl. Ok, więc tak, mamy mniej więcej poprawione. Możemy na tym etapie przyjrzeć się ponownie pracy, zobaczyć, co nam leży, co nie i po prostu gumka w łapy i wygumkujemy elementy, które nie do końca nam się podobają. No i oczywiście od razu je poprawimy, tak więc mi nie leży dokładnie ten fragment litery D, tak więc myślę, że coś tutaj zmienię. Mi jest to trochę łatwiej robić. Już widzicie zapewne, dlaczego używam iPada, co już zresztą mówiłem, ale daje mi to tą swobodę, że mogę sobie tą warstwę wyłączyć, coś zmienić, coś dodać i nie mam z tym tutaj większego problemu. Muszę powiedzieć, że robienie to na kartce zabiera po prostu dużo więcej czasu, którego, jak wiecie, zresztą e, za bardzo nie mam. Tak więc przyglądamy się pracy, gumkujemy, nie poprawiamy od razu, bo widać to często też w waszych pracach, które przysyłacie, co już zresztą też mówiłem. Widać, że praca zrobiona została właściwie sam szkic zrobiony został dosłownie parę minut, praca została poprawiona jak leciało, bez większego zastanowienia się nad tym, co chcecie zrobić. No i później efekt jest jaki jest, a wystarczy po prostu poświęcić trochę czasu nie na samo rysowanie, ale na to, aby przysiąść, pomyśleć, zastanowić się, poprawić, co tam jest do poprawienia i dzięki temu twoja praca będzie dużo lepsza. Wystarczy, tak jak powiedziałem, troszkę sobie przemyśleć pewne sprawy, wygumkować, przegumkować, pozmieniać, tak żeby ta praca miała ręce i nogi. Myślę, że sobie jeszcze tutaj parę rzeczy popoprawiam. Dobra, teraz jeśli jesteśmy mniej więcej zadowoleni z ogólnego kształtu, możemy sobie mm, pododawać różnego rodzaju czy rozciągnięcia, czy dodatki, czy ozdobniki. Ja może przy prostych literach, które jak mówiłem rzadko bardzo robię, nie jestem fanem dodawania wielu ozdobników, co innego przy white stylach. No ale jeszcze parę rzeczy może tutaj sobie dodam, coś, żeby nam tutaj to wszystko lepiej współgrało. Gdzieś pozatykam różne przestrzenie negatywne, postaram się dodać troszkę symetrii tej pracy, żeby bardziej cieszyła oko. Gdzieś może jakiś ozdobnik tego rodzaju.
Dobra, teraz może przyszedł czas na takie drobniejsze szczegóły, tak więc zajmijmy się poprawianiem takich mniejszych elementów. Może niektóre trzeba nieco rozciągnąć, może niektórych się pozbyć, tak więc przyjrzyjmy się tej pracy, zobaczmy, co możemy poprawić. Jak widzicie, zmieniam tutaj ten element, albowiem troszkę mi burzył symetrię tutaj w tych miejscach, tu i tu, teraz jest, jest on bardziej symetryczny. Być może wyciągnąłbym ten element jeszcze bardziej, zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Zmaszmy może ten kawałek. Dobra, z racji tego, że te R mamy tak mocno wyciągnięte, to zostawimy ten element tutaj również taki długi. Nie robi do końca roboty, ale spędziłbym naprawdę zbyt dużo czasu poprawiając to w nieskończoność. Jest jeszcze kilka elementów, może bym troszkę wygiął ten tutaj. Tak więc co ja chcę przekazać tutaj właśnie w tym filmie, mianowicie to, co przed chwilą Wam powiedziałem. Nie zawsze do końca chodzi o samo rysowanie i prowadzenie kresek. Często chodzi po prostu o to, aby usiąść i pomyśleć, tak jak powiedziałem, pokontemplować, zobaczyć, co nam pasuje, co możemy dodać, zanim zaczniemy dodawać kolory i kombinować z innymi rzeczami, bo nie ma to jak przemyślana praca, wtedy efekty macie zdecydowanie dużo lepsze. Dobra, ja może skończę na tym tutaj to poprawianie, dlatego że z prostych liter zaczyna się robić coraz bardziej skomplikowana praca, a chciałem tego uniknąć ogólnie. Mm, zapewne wiecie, ja nie jestem fanem prostych liter. Dla mnie osobiście, jeśli mam rysować, malować, to najzwyczajniej w świecie, może kogoś urażę, może nie, ale dla mnie życie jest za krótkie na proste litery. Jeśli mam usiąść, mam zrobić wrzut i spędzić godziny rysując, to uważam, że osobiście jest mi szkoda czasu na, na to, aby odwalić coś po prostu na ścianie w dwie godziny i zapomnieć. Ja po prostu lubię sobie siedzieć godzinami, poprawiać tę pracę, dopieszczać, tak żeby cieszyła moje oko, a co kto sobie pomyśli o mojej pracy, to już zupełnie inna kwestia. Zupełnie mnie to nie interesuje. Jeśli komuś się podoba, to fajnie, jeśli nie, to też fajnie. Jak powiedziałem, zupełnie mnie to nie interesuje. No dobra, tak jak powiedziałem, zaraz to się zamieni nie wiadomo w co, więc może sobie już daruję te poprawianie literki, niech sobie będą jakie są, a my zajmijmy się kolejnym etapem, w których możemy dodawać elementy wewnątrz naszych liter. Różnego rodzaju kraki, wcinki. Oczywiście to możemy zrobić później, na przykład po kolorowaniu, ale ja lubię to zrobić sobie równie dobrze na każdym z tych etapów. Po prostu robię to w miejscach, gdzie wiem, że chcę, aby one były, a kolejnym etapem może być na przykład, aczkolwiek nie musi, może być dodanie efektu trzy D albo drop shadow. Ja tutaj posłużę się powiedzmy automatyzacją i pokażę Wam przy okazji, jak prawidłowo można wykonać cień. Nie będę robił tutaj perspektywy jednopunktowej, ale może w inny sposób postaram się co po niektórym wytłumaczyć, jak to powinno wyglądać, ze względu na to, że nadal w pracach do działu wasze graffiti dostają się prace, które po prostu mają ten cień zrobiony źle. A wszystko polega na tym, aby odwzorować kształt liter, który właśnie narysowaliśmy. Tak więc drop shadow to jest nic innego jak po prostu cień rzucany przez nasze litery. Dlatego też powiedziałem, że musimy odwzorować kształt ten liter. Więc taki drop shadow będzie wyglądał mniej więcej w ten sposób. Jak widzimy, te litery rzucają po prostu cień, który jest taki sam jak kształt liter. I to powinno być zrozumiałe. Taki efekt prowadzimy oczywiście konsekwentnie w każdym momencie, w każdym detalu pracy. Ja oczywiście tutaj poszedłem na skróty, ale chodzi o to, żeby odwzorować ten kształt nieco poniżej. Pomaga oczywiście w tym perspektywa jednopunktowa, a o tym mówię w filmie, do którego odnośnik macie w prawym górnym rogu. Nie inaczej jest z efektem trzy D, który polega on jedynie na połączeniu tych kresek tutaj i wypełnieniu tej całej przestrzeni. Tak więc połączenie tych skrajnych punktów daje nam właśnie ten efekt trzy D. Ja to wszystko tutaj właśnie ładnie połączę. Przypominam jeszcze, że światło niejako pada z tej strony i tego musimy się trzymać. I łącząc te wszystkie elementy tutaj, budujemy sobie w ten sposób najzwyczajniej w świecie trzy D. Ja to wszystko teraz tutaj pozamykam. Ja z reguły oczywiście robię drop shadowy, jakoś bardziej mi się podobają, ale tutaj, żeby pokazać, jak ten trzy D powinien wyglądać, zrobię właśnie wyjątek. No i mniej więcej tak by to musiało wyglądać. Nie wiem, czy mówiłem, zapewne tak. Pamiętajcie o tym, aby te efekty były prowadzone jak najbardziej konsekwentnie, trzymając się tego. A mam na myśli tu oczywiście, jeśli, tak jak powiedziałem wcześniej, światło pada z tej strony, wszystkie kreski muszą być mniej więcej pod tym kątem. Mówię tutaj oczywiście o kreskach pomocniczych, o których mówiłem Wam już nieraz. Co możemy na tym etapie teraz jeszcze zrobić? Oczywiście o poprawki będzie tutaj coraz trudniej, jeśli używacie markerów i zrobiliście już sobie trzy D czy tam drop shadow tym markerem, dlatego będzie trudno cokolwiek poprawić. Jeśli nie wypełniliście środka liter, to jeszcze możemy sobie coś tutaj poświrować z wcinkami w tych literach. Oczywiście nie każdy musi je robić, nie każdy je lubi, nie każdy je robi, nie każdy umie je robić i nie każdy chce je robić.
Ja je bardzo lubię, dlatego też kilka z nich na pewno tutaj uskutecznię. Jak mówiłem w niejednym odcinku, nadają one takiej jeszcze większej dynamiki do naszych prac, poprawiają ich wygląd moim zdaniem, tak więc warto je sobie też porobić. Oczywiście nie jest to mus, ale w moim przypadku uważam, że na pewno tak jest, dlatego tego typu rzeczy sobie tutaj jeszcze uskutecznię, zanim cokolwiek wypełnimy. Oczywiście pamiętajmy, żeby nie przesadzić z tymi dodatkami, bo oczywiście to może się na całej pracy źle odbić. Ok, zmieniłem nieco tło, żeby to było bardziej widoczne. I teraz kolejny etap. Możemy zrobić jeszcze jakiś keyline. Taki oto keyline, żeby jeszcze bardziej nam się to wszystko odróżniało od tła. Żeby było jeszcze ładniej, możemy sobie machnąć jakieś tam oldschoolowe kropki, skoro już ten wrzut jest taki prosty, tak więc, więc możemy sobie pododawać kilka rzeczy. Z racji tego, że on jest niepokolorowany, to możemy jakieś pseudo część tła sobie śmiało dodać. Nawet myślę, że za dużo. Może jakieś zacieki, gdzie niegdzie, dosyć grube, skoro już takie proste mamy rzeczy, to takie oldschoolowe może dodamy sobie coś, niech sobie tam zacieka. I to jest taki zabieg, aby odwrócić uwagę od tych, a jeszcze tutaj zapomniałem, i tutaj też sporo jest niedociągnięć w tym szkicu, ale nie o to chodzi. Istotą tego filmu było to, aby zwrócić waszą uwagę na to, żeby podczas szkicowania czasami po prostu pomyśleć, zamiast robić coś, coś na siłę, wyciskać z siebie kształty, których nie czujecie, być może czasami warto sobie usiąść, przemyśleć, pokontemplować, pomyśleć, co zmienić w waszych pracach, wyrzucić to, co wam się nie podoba, a być może powielić, zastosować w innych miejscach rzeczy, które wam się akurat w danym momencie podobają. Myślę, że jeśli będziecie stosować tę zasadę częściej, z czasem ręka zacznie słuchać bardziej waszego mózgu, bo często zdarza się tak, że chcecie coś zrobić, jest, niestety ręka nie idzie właśnie za waszymi myślami i w konsekwencji czego robicie rzeczy, które do końca tak wam się nie podobają. Tak więc w ten sposób możemy podsumować ten film. Ja dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że tym filmem wam pomogłem. Zapraszam na kolejne. Trzymajcie się, bracia i siostry. I joł!